The world is appalled, and they want to know why you didn't.
We expect that a number of people who've been exposed to radiation will develop bleeding and infection. Such individuals can be rescued.
The world is appalled, and they want to know why you didn't warn them. It is my understanding that no harm was done.
Such individuals can be rescued.
Witam wszystkich, witam, tutaj Ghost, a to odcinek specjalny z gry Stalker. Mam nadzieję, że podobał wam się trailer, który przed chwilą obejrzeliśmy. Wydaje mi się, że nieźle wprowadzi nas w klimat gry. Zacznijmy może od kawałka historii. A więc na terenie dzisiejszej Ukrainy kilkadziesiąt lat temu zbudowana została elektrownia jądrowa. Miała ona składać się z 6 reaktorów, niestety zbudowane zostały tylko 4. Stało się tak, ponieważ 26 kwietnia 1986 roku reaktor numer 4 przechodził testy zabezpieczeń. Niestety nie wszystko poszło zgodnie z planem. Reaktor podczas testu stał się niestabilny i doszło do jego wybuchu. Wybuch ten spowodował skażenie terenu na obszarze o promieniu około 30 km wokół elektrowni jądrowej. Niedługo po wybuchu cała zona wokół elektrowni została ewakuowana, w tym także miasto Prypeć, zamieszkane wtedy przez około 50 tysięcy mieszkańców. Radioaktywny opad skaził pół Europy i mniejszą część Azji. Na szczęście to skażenie nie było na tyle wysokie, aby mogło zagrażać życiu mieszkańców. Ciekawostką jest, że ostatni działający reaktor elektrowni został wyłączony dopiero w 2000 roku. Dziś zona jest strefą zamkniętą o podwyższonym skażeniu, dostać się na nią można tylko dzięki specjalnej przepustce, a miasto Prypeć stało się miastem widmo. Przejdźmy może do samej gry. Stalker dzieli się na 3 części, z których tak naprawdę pierwsza jest tylko pełnoprawną grą, a kolejne dwie to dodatki. Na pierwszy ogień pójdzie Stalker Cień Czarnobyla.
Gra rozpoczyna się od intro, w którym widzimy jadącą ciężarówkę. Jest to tak zwana trupiarka. Wiezie ona ciała nieżywych stalkerów, którzy zginęli w zonie. Jednym z tych nieżywych stalkerów jesteśmy my. Zresztą zobaczcie sami. Przypadkowy stalker znajduje nas i zanosi nasze ciało do handlarza Sidorowicza.
О, а этот живой.
Ten chyba żyje.
Счастливчик.
Niezły farciarz.
Хотя, кто знает, что для тебя лучше.
Śmierć by go przynajmniej ocaliła. Właź do środka.
Fabuła ogólnie polega na tym, że jesteśmy facetem zwącym się Naznaczony. Nazwał nas tak Stalker Sidorowicz, ponieważ na ręce wytatuowane mamy słowo Stalker. Podczas wypadku straciliśmy pamięć. Jedyne co wiemy ze swojej przeszłości to to, że musimy zabić Stalkera o imieniu Sierok. Będzie to główne zadanie w naszej grze i po drodze czeka nas wiele ciekawych bądź mniej przygód.
Chłopaki, wysyłam wam kogoś, więc róbcie co trzeba. W razie czego atakować. Odbiór. Dobra, wilk?
Interfejs jest dosyć mocno rozbudowany. Wymieńmy może poszczególne jego elementy. W lewym górnym rogu widzimy minimapę, na czerwono zaznaczeni są nasi wrogowie. W okienku poniżej widzimy ilość pobliskich stalkerów.
W lewym dolnym rogu widzimy pasek dźwięku przez nas wydawanego, hałasu, inaczej mówiąc, pasek naszej widoczności, ikonę sygnalizującą pozycję aktualną naszej postaci, a także pasek naszej kondycji. W prawym dolnym rogu widzimy pasek życia i pancerza, ilość amunicji do danej broni, a także rodzaj wybranej amunicji. Przeciwnicy dzielą się na dwie główne grupy: ludzi i mutantów. Jeśli chodzi o ludzi, to sprawa jest prosta. Widzimy ich na mapie, na ogół, na pewno widzimy ich ilość w okienku, które już wcześniej pokazywałem. Nie są oni zbyt mądrzy, z reguły łatwo jest ich zabić, chociaż jeżeli mają na sobie dobre pancerze i są w grupie, może być z tym problem. Na swojej drodze spotkamy wrogich stalkerów, bandytów, żołnierzy. Na ogół większość z nich nie będzie do nas przyjaźnie nastawiona, ale są też i tacy, którzy spokojnie z nami porozmawiają i nie chcą nas zabić. Jeśli chodzi o mutanty, jest ich naprawdę wiele. Zaczynając od zmutowanych psów i świń, możemy zakończyć na paranormalnych istotach mogących zabić wprawnego stalkera jednym ruchem. Większość mutantów jest szybka i zwinna, więc na ogół ciężko je trafić. Mimo to nie charakteryzują się zbyt dużą wytrzymałością i na ogół kilka, max kilka strzałów w głowę zakończa sprawę.
Oczywiście możemy spotkać także mutanty specjalne, które nie jest łatwo zabić, wręcz powiedziałbym ciężko. Są one śmiertelnym zagrożeniem. Dobrym przykładem będzie pijawka, którą teraz zobaczycie na wideo. Większość mutantów posiada słaby punkt, który pozwala je zabić łatwo i oszczędzając przy tym amunicję. Często jest tak, że wystarczy, że trafimy w jakąś część ciała, a mutant umiera praktycznie od razu. W tym przypadku ścieramy się z kontrolerem, jednym z najsilniejszych potworów w grze. Jego minus jest taki, że nie potrafi walczyć wręcz, więc wystarczy, że do niego podbiegniemy, a staje się niegroźny jak baranek. Wystarczy zadźgać go nożem. Anomalie. No czym anomalie są? Ciężko je w ogóle opisać. Jest to coś, co powstało z wyniku dużego promieniowania i na ogół jest śmiertelnie niebezpieczne. Zobaczcie może przykłady. W grze możemy natknąć się na wiele elementów RPG. Świadczy chociażby o tym okno naszego ekwipunku. Itemy rozkładają się w ekwipunku tak samo jak w wielu różnych typowych RPG. Dodatkową namiastką realizmu jest to, że każdy item posiada swoją wagę i nie możemy nosić ich w nieskończoność, a jedynie 50 kg. Jest także podgląd naszej postaci i parametry aktualnie założonego kombinezonu. W grze zaimplementowany jest moduł kupowania i sprzedawania, dzięki czemu posiadamy tutaj walutę, są to ruble. Za ich pomocą możemy kupować przydatne nam itemy takie jak amunicja bądź jedzenie. I tym też sposobem przechodzimy do kolejnego elementu RPG, a więc pożywienia. Co jakiś czas nasza postać robi się głodna i wtedy musimy coś zjeść, aby nie utracić cennego życia.
Kolejnym elementem RPG w grze jest nasze PDA. Widzimy w nim zadania, ich aktualny status. Jest tutaj także minimapa, encyklopedia, w której możemy poczytać o potworach, o anomaliach i jeszcze kilka mniej bądź bardziej przydatnych rzeczy. Gra bazuje na silniku X-Ray Engine. Pozwala on na wyświetlanie bardzo realistycznego oświetlenia dynamicznego. Mimo to grafika nie jest zbyt ładna, może z racji wieku tej gry, ponieważ ma już ona swoje lata. Polskim wydawcą jest CD Projekt, które odwaliło kawał dobrej roboty ze spolszczeniem, a dokładniej możemy uświadczyć dubbingu wykonanego przez samego Mirosława Uttę, znanego z wielu polskich seriali. Moim zdaniem jest to świetny dubbing.